Piotr Korczarowski przegrał. I to nie tylko na gali Prime MMA, ale również na takim zwykłym polu życiowym. Dlaczego? O tym w dzisiejszym programie Nacenzurowanym. Ja nazywam się Sebastian Czapliński, witam Państwa na kanale Super Cenzor TV i zapraszam na dzisiejszy odcinek. Piotr Korczarowski to jedno z najgłośniejszych nazwisk ostatnich tygodni w polskim internecie. Mowa tutaj o człowieku, który jest właścicielem kanału na YouTubie eMisja TV, propagującym prawicowe treści, bądź co bądź mój rówieśnik, więc w tym programie postanowiłem, że będę po prostu mówił o nim jako o Piotrze, a nie o panu Piotrze. No ale też z tego względu, że znam kilka osób prywatnie, które z nim współpracowały, bądź dzisiaj się przyjaźnią, kolegują. Więc tak jak wspomniałem na początku, no będę starał się mówić do niego Piotrze, no bo tak jak mówię, jeżeli jesteśmy rówieśnikami, to może warto właśnie w ten sposób się do siebie zwracać. Piotr Korczarowski postanowił no, wesprzeć w jakiś sposób swoją działalność eMisja TV kilkoma ładnymi złotymi, występując na gali Prime MMA, no bo ta gala to oczywiście gala freak fightów, czyli występują na niej celebryci, ja ich nazywam no niestety patocelebrytami, no bo to są przede wszystkim osoby, które no niezbyt dużo osiągnęły w takim normalnym życiu, no a promuje się ich na różnego rodzaju sposoby, właśnie chociażby przez takie walki freak fightowe. Nigdy, szczerze powiem Państwu, nigdy do tej pory nie obejrzałem żadnej tego typu gali, oprócz tej właśnie gali wczorajszej, a to właśnie ze względu na Piotra Korczarowskiego, ale to nie dlatego, że w jakiś sposób, nie wiem, zafascynował mnie tą swoją osobą przez te ostatnie tygodnie, że pomyślałem sobie, kurczę, no warto dla tego gościa wykupić dostęp do gali. No nie, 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 nie dlatego to się wszystko zadziało. A tak jak wspomniałem wcześniej, znam kilku znajomych Piotra Korczarowskiego, z którym nie znam się osobiście, no ale znam osoby, które z nim współpracowały bądź są bliskie z jego otoczenia. No już wcześniej, kilka lat wcześniej, miałem pewną opinię na temat Piotra Korczarowskiego, ale to oczywiście z wypowiedzi jego znajomych. No i nie była ona jakaś tam super ekstra fajna na temat Piotra Korczarowskiego, ale tego tematu nie będę poruszał, no bo nie ma sensu poruszać tematu, jeżeli nie znam go osobiście. Raczej trzymam się od takich kwestii z daleka. No ale jeżeli chodzi o samą postawę Piotra Korczarowskiego w ostatnich tygodniach, to już mogę ocenić. Zresztą przez ten okres, kiedy pojawiła się ta informacja o tym, że Piotr Korczarowski będzie walczył na gali Prime, Ja w zasadzie dodałem tylko jeden wpis na swoim Facebooku, właśnie informujący o tym, że Piotr Korczarowski pojawi się na tej gali. Później już tego nie robiłem z prostej przyczyny. Nie chciałem, żeby ktoś zarzucał mi, że wybijam się na nazwisku Piotra Korczarowskiego, a przede wszystkim, aby nie zarzucał mi tego sam Piotr Korczarowski, no bo przecież za chwilę ktoś powie, że no po to powstają te kolejne odcinki, powstają kolejne rolki, powstają kolejne materiały, bo znaleźliśmy temat, żeby wybijać się na czymś nazwisku. Dlatego postanowiłem, że oprócz tego, że poinformowałem Państwa na swoim Facebooku, że Piotr Korczarowski weźmie udział w gali Prime, później już tematu Piotra Korczarowskiego nie poruszałem, no aż do dziś, czyli dniu po tym, jak Piotr Korczarowski pojawił się na gali Prime, no i niestety tę walkę swoją przegrał. A przegrał w sposób, uważam, dosyć dziwny, no bo zostając zdyskwalifikowanym za uderzenia przeciwnika w tył głowy. Ta walka chyba sama w sobie pokazała, że w ogóle udział Piotra Korczarowskiego w Prime to nie był za dobry pomysł. Oczywiście on sam będzie mówił o tym, że to wszystko zrobił dla kasy, no bo chce ratować swoją emisję TV. Zresztą posłuchajcie Państwo, była taka wypowiedź jego właśnie na jego koncie na Facebooku. Oto ona.
Nie podjęliście złego wyboru, wierząc we mnie do ostatka. I to dla was zamierzam walczyć, dla was zamierzam wejść do tego oktagonu i wygrać tę walkę. Wcześniej na wszystkich konferencjach wypunktować to bydle tak bardzo, jak się da, żeby mi nikt nie śmiał już nigdy powiedzieć, że ja biorę udział w promocji tego wszystkiego, a kasę, którą z tego dostanę, przeznaczę na moją dziennikarską pracę, żeby pomagać ludziom tak, jak robiłem to do tej pory. Żeby nagłaśniać afery, skandale, całe to bandyctwo, które się odbywa w naszym kraju. Nikt mi nie chciał pomóc przez te wszystkie lata. Nikt mi k***a ręki nie przyłożył do tego, żeby emisja rozwinęła skrzydła. Więc ja teraz przyłożę obie do ryja tego lewaka i wyjdę stamtąd zwycięsko. I dziękuję wam, dziękuję wam z całego serca, że wciąż mi kibicujecie.
No i w tym miejscu powinna pojawić się nam taka lampka ostrzegawcza, no bo dzień przed tym, jak Piotr Korczarowski pojawił się w oktagonie, na ważeniu przed tą walką wypowiedział takie słowa, no z których jednoznacznie wynika, że to nie był jego jednorazowy udział w tym wydarzeniu, żeby dorobić sobie do tego, żeby uratować emisję TV, a on po prostu wiąże się, albo chce przynajmniej wiązać się z Prime MMA na dłużej. Posłuchajcie Państwo.
Uzależniasz swoją przyszłość we frikach od wyniku jutrzejszej walki. Czy bez względu na to, czy wygrasz, czy przegrasz, dalej będziesz w Prime i dalej będziesz we frikach?
Totalnie będę dalej, dlatego że wszyscy, którzy mi mówią, że popełniłem błąd, nie rozumieją tego, że walka, wiesz, to jest jakby wisienka na torcie. Ja się zakochałem w tych treningach. Ja nigdy nie czułem się w życiu lepiej. Ja nie wiem, czy przez całe życie zrobiłem tyle dla siebie, dla swojej kondycji, co przez ten miesiąc treningów. Ja jestem w swoim żywiole. Także nieważne, jakby walka fajnie, że się będziemy jutro sparować, że to będzie naprawdę, ale nieważne jak się skończy. Ja tu totalnie wracam dla samego siebie. Jak przy okazji jeszcze ludzie się dobrze bawią, to tym lepiej.
W wielu wywiadach Piotr Korczarowski podkreślał, że no nie ma pieniędzy, za które nie da się kupić człowieka, po prostu kwestia ceny robi wszystko. Ja oczywiście w tym pierwszym swoim wpisie na Facebooku, kiedy to właśnie mówiłem o tym, że Piotr Korczarowski podjął się takiego wyzwania i weźmie udział w gali freak fightowej, od razu napisałem, no nie, no sorry Piotrze, to jest po prostu jakieś głupie gadanie z twojej strony. No bo jeżeli ludzie rzeczywiście mają jakieś wartości, jeżeli mają szacunek do samego siebie, no to są kwoty, które są nieosiągalne dla innych ludzi, żeby ich za taką kwotę kupić. Więc jeżeli rzeczywiście masz jakiś szacunek do samego siebie, jeżeli masz pewne wartości, no to nie dasz się sprzedać za żadne pieniądze. Zresztą tutaj jest taka wypowiedź twoja na kanale najlepszej polskiej dziennikarki, gdzie mówisz o tym, że każdy może się sprzedać. No posłuchajmy.
Czyli kasa musi się zgadzać.
No w tym wypadku tak, oczywiście. No kto normalny dałby sobie gębę obić za darmo? Za darmo. Prawda? To jest dla mnie też jakaś przygoda w życiu. No nie ukrywam, że to jest coś zabawnego. Natomiast no, chodzi wyłącznie o pieniądze i mówiłem to wielokrotnie. No to jest, uważam, że hipokryzją ludzi straszną jest to, jak mi piszą, że ja to bym w życiu tam, w życiu nie poszedł, żeby mi miliony, tak? Ja bym chętnie do tego gościa zadzwonił, podał się tu za kogoś z Prime, a powiedział, ty słuchaj, nie możemy ci dać miliona, ale na przykład 950 tysięcy i co ty na to? I ja wiem, co ten człowiek by zrobił. Nie kupuje żadnego tekstu, żadnego. Każdy ma swoją cenę i ludzie w momencie, gdy mają tak duże pieniądze do zaoferowania, po prostu się temu poddają. Nie wierzę, nie kupuję żadnych tych wartości, bo ja...
Ale nie każdy wyjdzie do oktagonu. Tu trzeba mieć jeszcze dużo odwagi, żeby tam...
Nie, to jest też kwestia ceny. To jest kwestia...
Wierz mi, nie.
Największe chuchro wyjdzie do oktagonu, jeśli mu dobrze zapłacą. I tyle.
No i jak, drogi Piotrze, ma się to do tego, że mówisz o tym, że no masz pewne swoje wartości w życiu, którymi kierujesz się na co dzień, że nie można cię z pewnych wartości wręcz wykupić, no ale tutaj się dałeś wykupić. Na pewno dosyć fajne pieniądze wpadły po tej gali na twoje konto. Nie będę tego sprawdzał, no ale na pewno jest to fajna suma, za którą można rzeczywiście rozwijać emisję TV. No ale tym swoim zachowaniem, tym, że poszedłeś do frików, pokazałeś, że jednak można cię kupić. No i po prostu się sprzedałeś.
Tym bardziej jest to zastanawiające, że w tej rozmowie mówiłeś o tym, że chcesz pojawiać się na tych wszystkich debatach przed walką, wyjaśniać te środowiska, do których ci tak daleko. No ale tak szczerze powiem ci, to jak ma się do tego to twoje zachowanie na pierwszej pogawędce ze swoim rywalem, a także na pierwszym spotkaniu z innymi osobami, które wzięły udział właśnie w Prime MMA. Zobaczcie zresztą Państwo, jak to wyglądało w wykonaniu Piotra Korczarowskiego.
Piotr Korczarowski!
Fajne wejście. Nogi na stół. Klasa. Samej walki Piotra Korczarowskiego nie mam zamiaru oceniać, no bo jeżeli ktoś widział tę walkę albo oglądał skróty z tej walki, no to powiedzmy sobie szczerze, to, że Piotr Korczarowski będzie słaby w oktagonie, no to zdawałem sobie z tego sprawę bardzo dobrze i myślę, że większość osób z tego dawała sobie sprawę, no po prostu ducha sportowca to w nim nie ma zbyt wiele. No i te miesięczne treningi, o których mówił, no też nie za wiele u niego dały, no bo on tak naprawdę nie potrafił nawet doprowadzić czystego ciosu, ani nie potrafił utrzymać gardy. Zaskoczyło mnie to, że jego przeciwnik, czyli Dżaga, również tego nie potrafił, <laughs> więc tak naprawdę to wyglądało jak jeden wielki cyrk i dwóch klaunów w oktagonie. No niestety z punktu widzenia sportowego, no nie było to zbyt porywające widowisko. Z drugiej zaś strony mamy do czynienia z człowiekiem, który no, został w tej walce zdyskwalifikowany, ponieważ uderzał swojego rywala w tył głowy kilkukrotnie. No i w końcu sędzia przerwał pojedynek, ponieważ Dżaga odmówił dalszej walki odmówił dalszej walki z Piotrem Korczarowskim w tym widowisku, o którym żeśmy mówili. No ale tak, żeby być uczciwym, no Dżaga to po prostu też w tej walce odwracał się co chwilę do Korczarowskiego plecami, tak jak wspomniałem wcześniej, obaj po prostu mają jakieś totalne braki, jeżeli chodzi o poziom sportowy, jeżeli chodzi o taki poziom waleczności, o przygotowanie właśnie do walki w oktagonie, tam no, nic się nie zgadzało, więc tak naprawdę tutaj wynik tej walki mógł być każdy.
Ja śmiałem się ze znajomymi, że tak naprawdę duża była możliwość, duże prawdopodobieństwo byłoby takie, że gdyby obaj panowie zawalczyli z Daltonem czy z Bagietą, którzy przed tą walką toczyli swój pojedynek, to wiele wskazuje na to, że i właśnie w pojedynkach z Bagietą i Daltonem wyszliby z porażką z takiego pojedynku. Więc jeżeli chodzi o stricte sportową wersję, nie chcę tego oceniać. To zostawiam osobom, które się tym zajmują. Ja mam nadzieję, że to była ostatnia gala freak fightowa, którą obejrzałem, no bo nie mam zamiaru więcej oglądać tego typu widowisk. Chciałem to zobaczyć, no bo wiedziałem, że będę nagrywał po tej gali odcinek. Wiedziałem, że no pewnie dużo osób będzie interesowało to, jak Piotr Korczarowski wypadnie na tej gali. No i wypadł także, ostatecznie przegrał przez dyskwalifikację. No ale cała ta historia Piotra Korczarowskiego to nie jest tylko kwestia gali Prime MMA, to jest kwestia, ja nie chcę użyć słowa upadku człowieka, bo ja wierzę w to, że każdy człowiek ma możliwość otrzymania drugiej szansy i każdy człowiek ma możliwość wstania z kolan, no bo po to upadamy, żeby się podnosić. No ale Piotr Korczarowski sam robił wszystko, aby znaleźć się w tym miejscu, w którym jest dzisiaj. Sytuacja z Marianną Schreiber. Pamiętamy wszyscy doskonale, że przecież Piotr Korczarowski był, można powiedzieć, wręcz współpracownikiem Grzegorza Brauna tuż przed wyborami na urząd prezydenta RP, no bo przecież pojawiał się z nim na wiecach prezydenckich, tutaj na kampanii prezydenckiej Grzegorza Brauna. No i był taką osobą, która wychodziła na świecznik, jeżeli chodzi tutaj o postać Grzegorza Brauna. No ale później został oczywiście z tego świecznika zrzucony, a powodem była Marianna Schreiber, czyli kobieta, która łamie serca kolejnym facetom, no a w której Piotr Korczarowski coś widocznie zauważył, że postanowił zbliżyć się do tej pani. No tylko problem w tym, że ta pani ma już dziecko, miała związek małżeński, no a Piotr Korczarowski jako osoba, która gdzieś no, chciała działać przy Grzegorzu Braunie, który wiadomo jakie ma poglądy, no to nie mógł być już dłużej z Grzegorzem Braunem kojarzony, więc został z tego świata Grzegorza Brauna usunięty. Tylko tak powiem Państwu szczerze, dziwię się trochę Piotrowi Korczarowskiemu, że brnął w to dalej. Ja pamiętam, może to jest taka nietypowa sytuacja, że mówię to teraz o tym otwarcie, ale ja pamiętam jedno spotkanie ze swoim znajomym, taka drobna wstawka z mojej strony.
No to było wiele lat temu, mój znajomy rozstał się z dziewczyną, spotkaliśmy się gdzieś tam na piwie, no i on mi właśnie mówi o tym, że rozstał się z dziewczyną, ale przez to, że jest wolny, to taka inna dziewczyna, która przez lata mu się podobała, no jest z takim innym facetem, no ale powiedziała mu, że jeżeli on zerwał z tą dziewczyną, no to ona jest w stanie rzucić tego faceta, no i związać się z nim. On był uradowany. Ja mu wtedy powiedziałem, słuchaj, no problem może być taki, że jeżeli ta dziewczyna rzuci dla ciebie innego gościa, no to żebyś się nie zdziwił, że za jakiś czas znajdzie po prostu innego i dla innego rzuci ciebie, prawda? No on nie chciał brać tego pod uwagę, zrobili jak zrobili, połączyli się w parę, później był wielki ślub, później pojawiło się dziecko, no ale problem pojawił się po wielu latach, ponieważ ta pani znalazła sobie innego faceta, a jego zostawiła samego. Więc ja nie mówię, że kwestia Piotra Korczarowskiego będzie wyglądała w podobny sposób, no ale Marianna Schreiber, no to przecież nie jest żadna tajemnica, no to już jest kolejny partner Marianny Schreiber i no nie chcę być złym prorokiem, no ale szanse na to, że to będzie nieudany związek, są raczej spore. No a Piotr Korczarowski jednak to wszystko dalej brnie. Jego wybór. Jeszcze niedawno kolejne fakty dotyczące życia Piotra Korczarowskiego ujrzały światło dzienne, a to za sprawą dziennikarza Republiki Marcina Dobskiego, który opisał sytuację z fundacją Piotra Korczarowskiego, która otrzymała nieruchomość, no dużą nieruchomość wartą 2,5 miliona złotych, która została przekazana właśnie fundacji przez chorego na raka mężczyznę. Nie będę zagłębiał się w szczegóły, no ale o tej sytuacji także jest bardzo, bardzo głośno, więc warto sobie przeczytać w internecie na ten temat. Ja nie będę oceniał, jaka jest tam prawda, no ale sam fakt, że taka sytuacja wychodzi na jaw właśnie w ostatnich dniach, no świadczy o tym, że Piotr Korczarowski no nie ma za sobą zbyt dobrego okresu. No ale tak jak wspomniałem wcześniej, ja uważam, że sam jest sobie winien w tej sytuacji. Zresztą wystarczy powiedzieć, że Piotr Korczarowski w jednym z wywiadów niedawno mówił o tym, no tak, ale gdyby on nie poszedł do Prime MMA, no to nie znalazłby się na kanale Zero u Krzysztofa Stanowskiego. Nikt by nie usłyszał o tym, jakie on ma poglądy, jakimi kieruje się wartościami, skąd on jest, skąd emisja TV i tak dalej, i tak dalej. No tylko że ja uważam, że Piotr Korczarowski nie do końca ogarnia, dlaczego w tym kanale Zero się znalazł. On nie znalazł się dlatego, że robił właśnie z emisją TV coś fajnego, coś ważnego, mimo że pewnie robił, ale znalazł się tam dlatego, że po prostu zaprzedał się swoim wartościom, no i poszedł Wszedł do oktagonu za kasę, wszedł do takiego środowiska za kasę, gdzie z takim środowiskiem miał nie mieć nigdy, nigdy nic wspólnego. No i tylko i wyłącznie dlatego został zaproszony do kanału Zero. I też osoby, które obejrzały ten wywiad u Krzysztofa Stanowskiego z Piotrem Korczarowskim w kanale Zero, no to raczej wątpię, żeby one wyciągały z tego wywiadu to, jaką osobą jest Piotr Korczarowski, jakie on ważne treści ma do przekazania i tak dalej, i tak dalej. Być może taka jedna osoba się znalazła, ale większość obejrzała to tylko i wyłącznie dlatego, żeby zobaczyć, dlaczego ten człowiek się sprzedał i dlaczego po prostu porzucił wartości tylko i wyłącznie dla kasy. I też, szanowny Piotrze, nie jest prawdą to, o czym mówisz, że nie ma człowieka, który by nie sprzedał się za określoną kwotę. No nie, no jeżeli ty tak mówisz, no to wynika z tego, że jeżeli tobie zaproponowałby ktoś na przykład kwotę 10 milionów złotych za to, że zjesz na wizji, no przepraszam za sformułowanie, zwykłe gówno, no to ty jesteś w stanie to zrobić, bo takie pieniądze po prostu jesteś w stanie sobie wyobrazić, które wpływają na twoje konto, no i ty jesteś sobie w stanie wyobrazić taką sytuację, że właśnie to robisz. No jeżeli człowieku jesteś w stanie posunąć się do takiego kroku, że za każde pieniądze, znaczy może nie za każde, tylko za każde bardzo duże pieniądze jesteś w stanie zrobić coś takiego, no to jakimi ty wartościami kierujesz się w życiu? No to no człowieku, no sam sobie odpowiedz na to pytanie, które niejednokrotnie zadajesz w różnego rodzaju wywiadach. I żeby była jasność, szanowni państwo, ja Piotrowi Korczarowskiemu naprawdę źle nie życzę. Chcę, żeby on wyszedł na prostą, no bo każdemu człowiekowi powinno się życzyć jak najlepiej. Tylko ja uważam, że on w tej sytuacji, jakiej się znalazł dzisiaj i w tej sytuacji, że naprawdę rzeczywiście na niego hejt leci w zasadzie z każdej możliwej strony, no to on sam temu jest winien. No tutaj nikt go do tej sytuacji nie zapędził. I o tym, że on opowiada jakieś bzdury w wywiadach, że no w zasadzie obarcza wręcz winą samych ludzi, samych obywateli, no bo oni nie wspierali jego emisji TV. On mimo, że robił materiały, no to miał bardzo mało pieniędzy z datków, ciężko było utrzymać telewizję, współpracowników i tak dalej, i tak dalej. No szanowny Piotrze, to jest tylko i wyłącznie twoja wina. To nie jest wina ludzi. Idąc tym sformułowaniem, to każdy youtuber, każdy dziennikarz, który gdzieś tam niezależny, który pracuje dla swojego kanału, chociażby ja, no to ja musiałbym mieć pretensje do tych wszystkich ludzi, którzy na przykład mnie teraz oglądają i mieć do każdego z nich pretensje, bo nie wpłacacie pieniędzy, wiecie? Bo nie dajecie mi lajków, bo nie dajecie mi udostępnień. To wy jesteście winni temu, że mój kanał się nie rozwija, że moje social media się nie rozwijają. To wy jesteście za to odpowiedzialni. No nie, szanowny Piotrze, to tak nie wygląda. To ty jesteś odpowiedzialny za to, że emisja była na takim poziomie, na jakim była i nie mogła zrobić kroku dalej. Jeżeli miałbyś jakieś inne możliwości, żeby pozyskać fundusze na rozwój tego kanału, to powinieneś to zrobić. Ale czy takim krokiem powinno być to, że sprzedałeś się i poszedłeś do freaków? Do środowiska, które na każdym kroku powtarzasz, że jest ci obce i w zasadzie nim gardzisz? No człowieku, no to o czym my mówimy? Ty obarczyłeś Winą ludzi za to, że nie wspomagali cię, no ale w momencie, kiedy poszedłeś do frików, no to wszystko jest okej, no bo ty przecież walczysz dla swoich wartości. A jak wyglądały twoje konferencje, no to każdy widział. Jak zachowywałeś się na konferencjach, jakiego języka używałeś, jak nagrywałeś poszczególne rolki, materiały. Do kogo chcesz mieć w takim razie pretensje? Mimo tego, Piotrze, życzę Ci wszystkiego dobrego, trzymam za Ciebie kciuki, mam nadzieję, że będzie Ci się wiodło. Naważyłeś tego piwa, musisz go teraz wypić. Ja wiem, że parę razy, kilkukrotnie mówiłeś w wywiadach, że no, ludzie bardzo szybko zapominają o pewnych kwestiach, więc wierzysz w to, że również i to, że poszedłeś do frików, ci zapomną, no tylko wiesz, no tu jest inny problem, bo tutaj no nie kwestia tylko i wyłącznie twojego udziału we freak fightach. O tej kwestii będą tylko i wyłącznie ludzie pamiętać, no bo tych kwestii jest znacznie, znacznie więcej, o których tutaj już mówiłem, a które pewnie też jeszcze wyjdą na światło dzienne, no bo Republika też już pewne kwestie w ostatnich dniach zaczęła nagłaśniać, mimo, tak jak mówię, nie wiem jaka jest prawda, nie siedzę w tym temacie, od tego jest Republika i pewnie to ty będziesz sobie to z Republiką wyjaśniał, czy między innymi z Marcinem Dobskim, który ten materiał przygotował. Mimo tego wierzę, że jesteś w stanie wyjść na prostą, no ale trzeba przyznać się do błędu. To jest największe wyzwanie w tej chwili dla ciebie. Nie iść zaparte w tą ścieżkę, którą obrałeś sobie kilka tygodni temu, a być może nawet i kilka miesięcy temu, no bo ten początek tej twojej ścieżki, no to jest, tak jak mówiłem wcześniej, już chyba od momentu związku z Marianną Schreiber, gdzie to wszystko po prostu potoczyło się dla ciebie bardzo, bardzo źle. Nabierała ta kula śnieżna rozpędu i ona przybrała dzisiaj naprawdę gigantycznych rozmiarów. Ja wierzę w to, że jesteś w stanie z tego wyjść, tylko tak jak mówiłem wcześniej, najpierw posyp głowę popiołem, przyznaj się do błędu, a pokuta będzie, bo musi być. I wierzę w to, że każda pokuta może się zakończyć tym, że po prostu te winy zostaną ci odpuszczone. No ale przede wszystkim musisz sam stanąć w zgodzie z prawdą, o której tak często mówisz.